Dobra, powinno wszystko działać chyba. Dobra, podaj, podaj. Dobra. Free. Free. Admina mi zabrać, no. Wziąłem ci admina. W sensie nadużywałeś tego admina trochę, więc... Powód tego, że ci wziąłem admina, to jest, że go nadużywałeś, a więc... Jakbyś normalnie admina używał, to byś go cały czas miał. A jak go nadużywałeś, to ci go wziąłem. Dobra, gramy. Nienawidzę tej mapy, przysięgam. Aha! No to niezły aim, nie? No nie ma szans, że znacie lepszego Franka w Polsce, nie? Prawie. No nieźle dostaliśmy na łeb. Ale jestem odklejony, nie? To była tylko rozgrzewka ta mega świnia, nie? Wejdę do tej bramki. Dobra, win. Win. Tak jest. Dobra, wygrywamy to jeszcze, nie? Ten trzeci teammate kieruje. Nie no, zęboszczur kieruje, przysięgam. Ja gram jak gówno dzisiaj, a zęboszczur kieruje. Zawsze Pablo kieruje, a dzisiaj zęboszczur kieruje, nie? Dobra. Free. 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 Aha. Pablo kieruje. Pablo kieruje. Zmieniło się kierowanie, tym razem Pablo, nie? Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał, nie? Dobra, lecimy. No i free, no i free win. <laughs> Where opór? Pablo kieruje. Dawaj, dawaj zęboszczur. Dobra. Passa ilu? 3-4 zwycięstw się przerwała. Coś przynajmniej wbijamy, nie spadamy, nie? To jest najważniejsze. Wszystko wygrywamy i pierwsza dogrywka, nie? Jedna porażka z 5 winów. No nie, spodziewałam się, że on coś zrobi, jakiś ruch, ale ja nie jestem dobrym strzelcem na zadymie, nie? Remis.
Aha. Poddaję się, quituję tę grę. Pozdro. Nie no, a tak szczerze to... Dobra, czy Klemi gra? To jest pytanie. Myśl ten, koronkę. Dziękujemy Zęboszczur za gierki. Fajnie się grało i teraz trio sobie pogram chwilę. S. Mainuję Doge'a. Bez gadżetów gramy, nie? Z gadżetami to jest nieskillowe, tak? Kto da gadżet, ten wygrywa. Bez gadżetu. Zobaczymy, kto jest bardziej skillowy. Co się pewnie już każdy wie jutro. Co się dzieje, nie? Pablo bije mnie na spawnie. No kto by się spodziewał, ja przysięgam. Raz. Widzicie to? Widzicie to? GG. Ja na przykład myślałem, że nie wiem, że to było takie obvious. Dobra. Dziękuję wam za live'a, widzowie. Bardzo fajnie się grało. Co, wbiliśmy jakieś puszki? Nie wiem, może wbiliśmy coś tam. Zagraliśmy Mega Świnie. Bardzo fajnie się grało. Dzięki za live'a. Widzimy się jutro o godzinie 16:00.